Znajdujemy się na drugim mierzyńskim jarmarku. Wszystko po to, żeby zebrać pieniążki niezbędne na leczenie i rehabilitację Wiktorii Komady z Dołuj.
Cóż mogę powiedzieć, dzisiaj cały Mierzyn postawiony na nogi, żeby pomóc właśnie w Uratujmy Nóżki naszej sąsiadki Wiktorii. Też wystawcy, którzy też przeznaczają swój dochód ze sprzedaży, bynajmniej część dochodu, a niektórzy nawet cały, na właśnie ten cel szczytny.
Panie Ewo, kwota niebagatelna, bo 1,5 miliona złotych, ale nadzieja umiera zawsze ostatnia.
Tak jest. Nadzieja umiera ostatnia. Myślę, że razem możemy więcej i rzeczywiście przy wspólnym działaniu lokalnym takim i pozalokalnym damy radę zebrać tą sumę. Jestem nawet tego pewna.
A gdzie światełko się pali? Jest?
Ze mną jest mama Wiktorii, no i Wiktoria, ta gwiazdeczka tutaj mierzyńska i dołujowska, na którą zbieramy aż 1,5 miliona złotych. To taka kwota, która może przerażać, ale jak popatrzy się na to otoczenie, które jest wokół Wiktorii, no to można śmiało powiedzieć, że fajnie, że tacy ludzie są, bo jednak ta pomoc jest no nieoceniona.
Tak, i tak, ja się bardzo z tego cieszę, że jest tak wiele osób, którzy nam pomagają. I no, nie tracę nadziei, wiem, że z tymi ludźmi damy radę. Jak mówią, nadzieja umiera ostatnia, tak, więc no, mamy nadzieję, że będzie dobrze, nie tracimy nadziei.
Widać, że Wiktoria to takie żywe dziecko, mimo problemów, które ją spotkały już od tego najmniejszego okresu swojego życia, to jednak chyba zachowuje tą pogodę ducha.
Oczywiście, że tak, Wiktoria jest naprawdę bardzo, bardzo wesołym dzieckiem, przede wszystkim szczęśliwym dzieckiem. Także to, że ona ma takie nóżki, no nic z tego sobie nie robi, tak? Pewnie jeszcze nie rozumie. Ale naprawdę jest wspaniałym dzieckiem. A ty powiedz, jak masz na imię? Kto ty jesteś? Wiktoria? Wiktoria? Kto to jest? Wiktoria.
Cały sztab ludzi, tu mieszkanki domu też zrobiły wszystkie tutaj te przepiękne.